Co zrobić, żeby otrzymać pięćset plus dla niesamodzielnych? Na pewno złożyć wniosek. Formularz wniosku można pobrać i wydrukować ze strony zus kropka p l albo wziąć z najbliższego ZUS. Wniosek trzeba wypełnić i dołączyć do niego dokument, który potwierdza niezdolność do samodzielnej egzystencji. Wykaz takich orzeczeń znajduje się na stronie internetowej ZUS. A co zrobić, jeżeli nie masz orzeczenia o niezdolności do samodzielnej egzystencji albo upłynął okres, na który zostało ono wydane? Wtedy do wniosku trzeba dołączyć zaświadczenia O L dziewięć wydane przez Twojego lekarza leczącego. Ważne, żeby data wystawienia takiego zaświadczenia była wcześniejsza niż data złożenia wniosku co najmniej o miesiąc. Dodatkowo trzeba przygotować dokumentację medyczną, na przykład z przebiegu leczenia i inne dokumenty, które mają znaczenie przy orzekaniu o niezdolności do samodzielnej egzystencji. Może to być na przykład karta badania profilaktycznego lub dokumentacja rehabilitacji leczniczej. Jeśli masz orzeczenia o znacznym stopniu niepełnosprawności, to też dołącz je do wniosku. Na koniec przypomnę, że świadczenie uzupełniające przysługuje osobom, które są niezdolne do samodzielnej egzystencji. Ma wspierać te osoby, które wymagają stałej lub długotrwałej pomocy i opieki innej osoby w codziennym funkcjonowaniu. Proste, prawda? Więcej szczegółów na zus kropka p l.